Dzień dobry, mam na imię Kinga i witam Was na kanale Esa Czyta w kolejnym odcinku. Tym razem w takim filmie, który mam nadzieję, że wyjdzie. Wymyśliłam sobie, że luty, ten czas około walentynkowy, właściwie już delikatnie powalentynkowy, to jest dobry moment do przeszukania mojego księgozbioru, właściwie do przeszukania takiego głównego pomieszczenia, w którym trzymam książki, w poszukiwaniu, uwaga, tutaj skojarzenie walentynkowe, książek z czerwonymi i z różowymi oprawami. Postaram się znaleźć kilka książek w czerwonych oprawach i kilka książek w oprawach różowych. Oczywiście nie jest powiedziane, że te książki, które znajdę, będą książkami w jakikolwiek sposób związanymi z miłością czy właśnie z walentynkami. Zobaczymy, do czego nas ten film doprowadzi. Mam nadzieję, że za jego sprawą przypomnę sobie o kilku książkach, które posiadam. Może jeszcze w ramach wyjaśnienia zdradzę Wam, że w tym pomieszczeniu, w którym będziemy tych książek szukać, znajdują się książki z lat 50., 60., 70., 80. i książki oczywiście jeszcze nowsze, bo dział przedwojenny mam w innym pomieszczeniu i tam też znajdują się książki z lat 40., dlatego że uznałam, że one też mają swoje lata i wolę trzymać je w osobnym miejscu, więc tutaj najstarszymi książkami są książki z lat 50. Zabieram się za poszukiwania i zobaczymy, co ciekawego tutaj za moment Wam pokażę. Już jestem, dość sprawnie udało mi się znaleźć 10 książek w czerwonych głównie oprawach. Jedna jest taką książką w oprawie różowej, delikatnie różowej, ale właściwie ten róż też w czerwień wpada, więc chyba ostatecznie pokażę Wam 10 książek w czerwonych oprawach. Mam nadzieję, że wśród nich znajdzie się coś, co zwróci Waszą uwagę. A jeżeli będziecie chcieli zobaczyć więcej takich filmów, w których pokazuję Wam książki jakiegoś określonego koloru, no to też dajcie mi o tym znać w komentarzu. Przechodzimy do pierwszej pozycji. Stefan Żeromski, Wierna rzeka, i to jest wydanie od wydawnictwa Czytelnik, wydanie wydane w takiej serii, którą bardzo lubię, Biblioteka Powszechna. A bardzo lubię tę serię dlatego, że to są książki wprawdzie zwykle w miękkich oprawach, ale z dość ciekawymi tutaj rozwiązaniami na oprawach i dodatkowo książki szyte, więc książki solidne, gdzieś tam nam się nie rozwalające z biegiem czasu. Papier też zwykle jest takim papierem lekko śliskim i nie żółknie, tak jak czasami potrafi pożółknąć papier. 1960 rok, nakład 30 tysięcy egzemplarzy. Jest to, jak w związku z innym utworem napisze Żeromski, klechda domowa w ciemną noc szeptana dygocącymi wargami przez tych, co widzieli, dzieciom.
Pisarz zamknął akcję utworu w wąskim kręgu niewielkiej ilości postaci, w zniszczonym, zapadłym dworku szlacheckim ziemi kieleckiej nad niewielką rzeką Łośną, która zyskała tu piękną nazwę Wiernej Rzeki. I w tej szczupłej powieści poświęcił wiele miejsca wnikliwej analizie najbardziej osobistych uczuć dwojga ludzi, opisom postaci, krajobrazu, domu. Przede wszystkim zaś, i tu obserwujemy wielki triumf pisarski Żeromskiego, Wierna Rzeka jest artystycznym obrazem powstania styczniowego, trafnie akcentującym jego centralną sprawę, związek walki o wyzwolenie narodowe z walką o wolność chłopa polskiego. Odnoszę wrażenie, że opowiadałam Wam o tej Wiernej Rzece w jednym z odcinków z mojego cyklu Z Targu Staroci i być może nawet opowiadałam Wam tam o tym konkretnym wydaniu. Widzę też, że mamy okładkę i kartę tytułową zaprojektowane przez Andrzeja Heinricha. Ocknęło się znów zimno targające wnętrzności i cierpienie, co raz wraz jak toporem rozrąbywało głowę. W prawym biodrze ból szarpał się nieustannie niby hak wendy żelaznej wyrywany na zewnątrz. Co chwila ogień niepojęty, nieznany zdrowemu ciału, latał po plecach, a ciemność pełna wielobarwnych iskier oślepiała oczy. Piękny język, lubię sposób, w jaki pisał Stefan Żeromski, ale Wierna Rzeka wciąż przede mną, także może dobrze się stało, że ona ma akurat czerwoną okładkę, czerwoną oprawę, okładkę i że właśnie pojawia się w tym filmie, bo to przypomniało mi o tym, że bardzo Wierną Rzekę chciałabym przeczytać. Sama powieść to jest powieść jeszcze z 1912 roku, jak wspomniałam Wam wcześniej, przenosząca nas w czasy powstania styczniowego. O, i nawet ta książka pasuje nam do czasu około walentynkowego, dlatego że utwór opowiada dzieje miłości młodej szlachcianki Salomei Brynickiej i rannego w bitwie pod Małogoszczem powstańca księcia Józefa Odrowąża. W sam raz na luty, ale mam już plan czytelniczy na luty. W każdym razie, jeżeli ktoś z Was jeszcze Wierną Rzekę w lutym zmieści, no to może taki wątek miłosny. Kolejna czerwona książka, która wpadła mi dzisiaj w ręce, to jest książka z serii Proza Iberoamerykańska, serii wydawanej swego czasu przez wydawnictwo literackie. Arturo Uslar Pietri, Czerwony Jastrząb. Czerwona oprawa, czerwony jastrząb, wszystko świetnie do siebie pasuje. Przełożył Andrzej Nowak, a ta pozycja to jest pozycja z 75 roku. Wydanie pierwsze, nakład 10 tysięcy egzemplarzy. Okładkę i strony tytułowe projektował Janusz Wysocki. Właściwie ten tytułowy Czerwony Jastrząb to jedynie jedno z opowiadań, które kryją się w tym zbiorze. Tych opowiadań jest 14, nawet ktoś tutaj na spisie treści mi to policzył. Czerwony Jastrząb, Pole Czosnku, Taniec Bębna, Heretycy, Kogut, Jeleń i między innymi Byczek do słupa uwiązany. Skorzystam teraz ze skrzydełka.
Arturo Uslar Pietri, urodzony w 1905 roku, dotychczas nieznany w Polsce, należący do klasyków literatury wenezuelskiej, w 14 opowiadaniach pochodzących z tomów, tutaj mamy wymienione te tomy, przedstawia w sposób niezwykle interesujący swój kraj i jego mieszkańców na tle burzliwych wydarzeń historycznych i politycznych. Przez stronice prezentowanej książki przewiną się ciekawe, egzotyczne postaci, uwikłane w niezwykłe sytuacje, dramatyczne wydarzenia. Jeżeli ktoś z Was chciałby spróbować przeczytać coś właśnie z literatury wenezuelskiej, no to może taki zbiór opowiadań go skusi. Opowiadania zaskakują bogactwem tematyki i plastycznością obrazów. Barwną egzotykę potęgują tu jeszcze wymyślne, niemniej jednak dalekie od czystej fantazji wątki epizodyczne. Proza wenezuelskiego pisarza charakteryzuje się kontrastem zarówno tematycznym i treściowym, jak i artystycznym. Żywy tok narracji i plastyczność opisów we fragmentach dotyczących walk, polowań, krwawych porachunków czy choćby makabrycznej zabawy upojonego zwycięstwem króla Pampy zmienia się w powolną narrację w opowiadaniach oddających atmosferę życia wiejskiego czy małomiasteczkowego, ażeby przybrać ton subtelnej poetyckiej ekspresji w ukazywaniu niepokojącego piękna przyrody wenezuelskiej. Uznawany za teoretyka i prekursora realizmu magicznego, wenezuelski prozaik zdobył w krajach amerykańskich zasłużoną sławę literacką i cieszy się dużą poczytnością swoich utworów. Obszerny opis na skrzydełku i z przodu, i z tyłu, a my przechodzimy do kolejnej pozycji. Ta kolejna pozycja jest może bardziej różowa niż czerwona, ale ocencie to sami, bo właściwie tak ostatecznie nie mogę się zdecydować, czy to jest po prostu jakaś zgaszona czerwień, czy po prostu róż. Opleciona bluszczem, obwoluta, która skrywa nowelę Marii Konopnickiej. Mam też kilka innych tomów właśnie z tego wydania i każdy z nich to jest inny odcień różu, fioletu, więc raczej obstawiałabym, że to jest fiolet, a bez tej uroczej obwoluty książka jest biała, twarda oprawa taka płócienna. Samo wydanie to jest wydanie pierwsze, 100 tysięcy egzemplarzy, nakład 88 rok. Opracowanie graficzne Stanisław Porada. No cóż tutaj mogę dodać? Po prostu powiem Wam, jakie nowele skrywa właśnie ten zbiór nowel Marii Konopnickiej. Wojciech Zapała, Martwa Natura, Urbanowa. Urbanową czytałam w styczniu, zapomniałam wspomnieć o niej w podsumowaniu miesiąca, więc może powiem o niej szybciutko teraz. No, nowela, która zrobiła na mnie duże wrażenie, ale na przykład mniejsze niż nowela Suka Reymonta, bo Sukę pamiętam bardzo, bardzo dobrze, a tutaj Urbanowa po prostu była Bardzo krótką nowelą, nie zdążyła mnie tak do szpiku kości przerazić. Opowiada historię kucharki, która ma problem z nadużywaniem alkoholu, ale bardzo chciałaby, żeby jej syn został kimś, takim kimś przez duże K, to znaczy jakimś bogatym, opływającym niemalże w luksusy panem. Ksawery, Maryśka, Banasiowa, Dziady. Jeżeli znacie już Dziady Mickiewicza, a nie znacie Dziadów Marii Konopnickiej, no to może czas poznać. Józefowa, Mendel Gdański, Nasza Szkapa, Panna Florentyna, Krysta ze szkoły, z włamaniem, obrazki więzienne, Miłosierdzie gminy, Za kratą oraz Chodzik. No, ja odkryłam ostatnio Urbanową i może przyjdzie w moim przypadku, na pewno przyjdzie w moim przypadku czas, żebym odkryła także inne, nieznane mi jeszcze nowele Marii Konopnickiej. Samo wydanie to jest wydanie od Ludowej Spółdzielni Wydawniczej. Wydanie z tego, co widzę, czterotomowe. Mamy utwory poetyckie tom pierwszy, nowele tom drugi, utwory dla dzieci tom trzeci i tom czwarty. Czekajcie, muszę tutaj wstać, bo nie widzę. A, tom czwarty to po prostu pisma krytyczno-literackie. Czwarta z tych 10 pozycji, które przygotowałam na dzisiaj, to jest pozycja, która jest pozycją moim zdaniem także walentynkową, no bo miłość odgrywa w niej kluczową, rzekłabym, rolę. Dziwne losy Jane Eyre. To wydanie pokazywałam Wam niedawno, gdy mówiłam o książkach, które znalazłam w tym roku, właściwie w 2024 roku, pod choinką. Uwielbiam Dziwne losy Jane Eyre, a że aż do grudnia tego roku, ubiegłego roku, 2024, nie miałam w swoich zbiorach ładnego wydania Dziwnych losów Jane Eyre, no to bardzo ucieszyłam się z tego, że znalazłam je pod choinką. Wydanie szyte, wydanie w twardej oprawie, takiej oprawie imitującej też dodatkowo taką oprawę pokrytą czymś, no, jedwabiem, pokrytą jedwabiem, wydanie od wydawnictwa Świat Książki. Jeszcze Wam powiem może z którego roku. To jest wydanie w przekładzie Teresy Świderskiej, bo to też jest ważne wydanie z 2021 roku. Przeglądałam wtedy internet przed świętami w poszukiwaniu różnych ładnych wydań Dziwnych losów Jane Eyre i najbardziej zachwyciło mnie właśnie to, bo to jest ta książka, którą wiedziałam, że znajdę pod choinką. Były też takie, o których nie miałam pojęcia, właściwie o wszystkich innych nie miałam pojęcia, że one się pod tą choinką znajdą, ale ta wiedziałam, że pod choinką się znajdzie. Także Dziwne losy Jane Eyre. Jeżeli jeszcze tej opowieści nie znacie, to bardzo mocno zachęcam do jej poznania, dlatego że poza tym, że mamy tutaj świetny wątek miłosny, to też Same opisy, samo śledzenie życia Jane Eyre jest całkiem ciekawym doświadczeniem. Nie zniechęcajcie się w każdym razie, jeżeli książka nie wciągnie Was od pierwszych stron. Kolejna pozycja, Adam Bahdaj, Uwaga, czarny parasol. To jest tak czerwona oprawa, że nie sposób nie zauważyć jej na półce biblioteczki. Wydała nasza księgarnia, to jest wersja w twardej oprawie, bo jest też wersja w oprawie miękkiej. Wydanie z 1963 roku jest to wydanie pierwsze, 20 tysięcy egzemplarzy. Wydawano tę książkę i w oprawach miękkich, i oprawach twardych. Ilustrował Bohdan Bocianowski. Zresztą akurat ta opowieść Adama Bahdaja jest wznawiana i współcześnie. Kubuś i Hipcia wakacyjne dni spędzają na rozwiązywaniu tajemniczych zagadek. Pierwsza sprawa jest na pozór błaha. Trzeba znaleźć jamniczkę Krecie, ulubionego pieska pani Szprotowej, ale potem okazuje się, że para młodych detektywów musi odszukać także stary angielski parasol ze srebrną rączką. I wtedy zaczynają się prawdziwe kłopoty. Fatalne nieporozumienia, sensacyjne odkrycia, kradzieże, tajemniczy plan prześladujący bohaterów pech. Oj, będzie się działo. Oj tak, u Adama Bahdaja dzieje się sporo. Jeżeli nie znacie takiej innej jego opowieści, Piraci z Wysp Śpiewających, to bardzo ją Wam polecam. To jest taka opowieść, też taka młodzieżówka starego typu, której akcja toczy się na wakacjach. Tym razem przenosimy się na Bałkany. Młodzieżówka, na kartach której dzieje się no naprawdę sporo. I też taka młodzieżówka, która w kilku miejscach mnie rozbawiła, co nie zdarza się za często. Trochę się zdziwiłam, gdy przeszukiwałam tę moją biblioteczkę, dlatego że myślałam, że mam mniej czerwonych książek, a tymczasem okazuje się, że bardzo szybko, w zaledwie w kilka minut znalazłam 10, a jeżeli poszukałabym jeszcze kilka kolejnych minut, to pewnie znalazłabym ze 20, 30, a może i ze 40 takich właśnie książek z czerwonymi oprawami, w czerwonych oprawach. Stanisław Lem, Pamiętnik znaleziony w wannie. Czy tytuł jest romantyczny? Zastanawiałam się nad tym od razu, jak wpadł mi w oko. Czy tytuł Pamiętnik znaleziony w wannie jest tytułem romantycznym? Odbieram go jako taki tytuł dość romantyczny, bo wanna kojarzy mi się z jakąś taką miłą kąpielą po trudnym na przykład tygodniu, a pamiętnik właśnie z takim pisaniem w tej wannie o jakichś tam swoich sercowych rozterkach. Samo wydanie to jest wydanie trzecie od wydawnictwa literackiego, wydanie z 1983 roku, a okładkę projektował Władysław Targosz. Zaraz powiem Wam, Cóż to za pamiętnik znaleziony w wannie? Na razie tylko przedstawiłam Wam moje przypuszczenia. I to jest książka wydana w serii Dzieła Stanisława Lema. Pierwsze wydanie tej powieści Stanisława Lema to byłoby wydanie również od wydawnictwa literackiego, tyle że z 1961 roku. Pamiętnik to powieść, której akcja osadzona jest w roku 3149 nowego kalendarza, gdy odnaleziony zostaje tytułowy pamiętnik. Zasadnicze wydarzenia są opisane właśnie w pamiętniku i dotyczą wydarzeń sprzed 1680 lat. Jest to relacja z pierwszej ręki dotycząca przeżyć agenta uwięzionego głęboko w podziemnym kompleksie wojskowym Nowego Pentagonu, gdzieś pod górami skalistymi. Świat i życie tajnego kompleksu rządowego przypominają kafkowskie wizje biurokracji i zagubienia w trybach maszyn urzędniczych. To może być ciekawe. Bohater w tym nieprzyjaznym świecie, gdzie tylko on wydaje się być normalnym, musi pod zagrożeniem życia kontynuować tajną misję agenta wojskowego skierowaną przeciwko nieznanym wrogom wewnętrznym. Wszystko zorganizowane w stylu ultra tajnych szpiegowskich awantur. Znalazło się w tym odcinku i miejsce dla Jana Miodka. Odpowiednie dać rzeczy słowo, szkice o współczesnej polszczyźnie. Wydało Ossolineum i jest to wydanie z 1987 roku. Projekt od okładki całkiem ciekawy, Piotr Janicki, nakład 10 tysięcy egzemplarzy. Całkiem ciekawy projekt okładki. Taka makówka, a w tej makówce jakieś litery, jakieś znaki. Na pewno pokażę Wam tę makówkę, czy może więcej Wam pokażę. Pokażę Wam po prostu tę okładkę gdzieś tam na przebitce. Niniejsza pozycja, kontynuacja tomu Rzecz o języku, szkice o współczesnej polszczyźnie, związana jest bezpośrednio z nieprzerwaną, trwającą od 1968 roku działalnością Miodka jako redaktora cotygodniowej rubryki językowej we wrocławskim Słowie Polskim, w którym ukazało się już prawie 900 jego felietonów. No i tutaj właśnie te felietony znajdziemy pogrupowane na takie rozdziały: wyraz, słowotwórstwo, fleksja, frazeologia, składnia, imiona, nazwiska, nazwy miejscowe, wymowa, pisownia, interpunkcja. I tak na przykład z działu imiona, nazwiska, nazwy miejscowe. Co by Wam tutaj przeczytać? Jeden z czytelników wrocławskich pyta o motywy, jakimi się kierowano przy ostatecznym ustaleniu nazwy miejscowej Sopot. Przecież wiele osób, zwłaszcza starszych, używa ciągle postaci Sopoty. Nigdy o niej nie słyszałam. Czy nie byłaby ona lepsza od formy Sopot, odpowiadającej niemieckiemu Sopot? Urzędowo przyjęta forma Sopot ma uzasadnienie etymologiczne. Najstarszy zapis tej nazwy, pochodzący z roku 1283, ma również taki kształt graficzny. Sopot.
I chy na końcu. Rdzeń tego wyrazu sop, wymieniający się z sap, znajdujemy w różnych wyrazach polskich i innosłowiańskich i tak dalej, i tak dalej. Dla miłośników języka, dla osób zainteresowanych tym, jak ten język też się zmieniał, myślę, że te szkice o współczesnej polszczyźnie będą prawdziwą skarbnicą wiedzy. A ta książka naprawdę mnie zaskoczyła i bardzo, bardzo podoba mi się jej czerwona oprawa. To jest taka oprawa klasyczna, ona świetnie wyglądałaby na przykład na moim biurku. Tam lubię trzymać takie szczególne książki, ale akurat dla niej nie mam tam w tej chwili miejsca, może kiedyś tam miejsce dla niej znajdę. Przepięknie ona wygląda, kiedyś pewnie jeszcze bardziej błyszczała. Cóż to takiego? To jest Milioner, więc książka musi robić wrażenie. Gabiden Mustafin jest autorem. Książka i Wiedza wydała tę pozycję w 1950 roku. Przełożył pan Fleszner. Tłoczono 15 tysięcy egzemplarzy. Coś mi się wydaje, jak tak przeglądam internet, że ta książka miała też obwolutę i że to nie była czerwona obwoluta, ale istotniejsze jest w tym momencie to, że nie znalazłam informacji o milionerze, znalazłam informację o samym autorze właśnie tej opowieści. Był sowieckim i kazachskim pisarzem oraz wyższym urzędnikiem Komunistycznej Partii Kazachstanu. Zmarł w 1985 roku. Oj, no to jakoś tak teraz już nie jestem tak zachwycona tą opowieścią. Zerknijmy sobie może po prostu do początku. Zebranie w kołchozie Amangeldy przeciągnęło się. Nawet stary Mamet, stróż kołchozowy, który na ogół nie lubił publicznych wystąpień i wolał trzymać język za zębami, nawet on zabrał dzisiaj głos. A gaduła Bejsen przemawiał dwukrotnie. Spór podzielił obecnych na dwa obozy. Jedni popierali Żakypa, drudzy Żamarta. I może coś jeszcze ze środka. Rzadko czytam Wam coś ze środka, ale może to da nam lepszy ogląd tej książki. Południe. Słońce szczodrze zalało świat gorącymi promieniami. Czarna ziemia gdzieniegdzie pokryła się już młodą zielenią. Lekkie opary słały się nad polami. Drogą jechała długa karawana pod wodzą Żany Beka. Brygadzista jechał na koniu, śpiewał na całe gardło wesołą pieśń. Nagle z jadącej przodem fury zwalił się Bejsen, który zdrzemnął się trochę. Upadł głową na miękką ziemię, szybko zerwał się na równe nogi i obejrzał się dookoła, czy nikt tego nie zauważył. Ale Żanybek już krzyczał: ej, Bejseke, coście tam znaleźli, podarujcie mi. Mam dość mgliste wyobrażenie o tym, co mogę znaleźć w tej książce. Kojarzy mi się z latami 50., dlatego że teraz zauważyłam, że na oprawie mamy jakieś kłosy pszenicy, żyta, czegoś takiego. Więc czyżby to była opowieść taka mocno socjalistyczna?
Komunistyczna? O, a kolejna książka, która wpadła mi dzisiaj w oko, to opowieść Józefa Ignacego Kraszewskiego z piękną okładką. Grzechy hetmańskie, Ludowa Spółdzielnia Wydawnicza. Tylko spójrzcie na tę okładkę. Czerwona jak najbardziej, ale dodatkowo mamy taką tajemniczą postać tutaj z przodu. Obrazy z końca XVIII wieku. Samo wydanie jest wydaniem z roku, już Wam mówię, 1958, pierwsze w tej edycji, nakład 30 tysięcy egzemplarzy. Okładka i karta tytułowa projektu Andrzeja Kowalewskiego. Już szukam tutaj informacji o tym, o czym opowiadają konkretniej nieco Grzechy hetmańskie, ale jeżeli lubicie ładne okładki, to to jest coś moim zdaniem ciekawego. Rzeczpospolita Stanisławowska z drugiej połowy XVIII wieku. Trwa polityczna rywalizacja dwóch stronnictw. Hetmańskiego, na czele którego stoi marzący o królewskiej koronie hetman Jan Branicki i związanego z Rosją obozu Czartoryskich. W tym samym czasie w skromnym majątku położonym nieopodal hetmańskiej siedziby w Białymstoku, w Choroszczy, mieszka uboga, niedawno owdowiała ziemianka Beata, do której po wielu latach nauki powraca jej syn Teodor. Wkrótce los zetknie go z hetmanem Branickim, który będzie chciał go pozyskać do pracy na rzecz swojego stronnictwa. Okaże się jednak, że dumnego magnata i panią Beatę dzieli pewna dramatyczna tajemnica z przeszłości, która Teodorowi uniemożliwia karierę przy Branickim i kieruje go w stronę wrogiego stronnictwa Czartoryskich. Czy to coś czuję, że będą tutaj jakieś takie wątki miłosne, takie ukryte, takie tajemnice rodzinne, o właśnie. Więc chyba powinno czytać się całość tak bardzo dobrze. Na koniec 10. książka, czyli Niebo w płomieniach Jana Parandowskiego. Mamy czerwoną obwolutę, gdy tę obwolutę zdejmę, no już czerwono nie będzie. Książkę wydało wydawnictwo Czytelnik w 1976 roku. Opracowanie graficzne Jerzy Jaworowski i Piotr Jaworowski. Wydanie 13, nakład 20 tysięcy egzemplarzy. Mamy tutaj to wydanie z lat 70., ale pierwsze wydanie powieści Parandowskiego Niebo w płomieniach to wydanie jeszcze z roku 1936. Powieść zawiera elementy autobiograficzne, przedstawia historię dojrzewania ucznia gimnazjum w galicyjskim Lwowie. Ukazany jest proces utraty wiary w Boga u dorastającego chłopca, rodzące się wątpliwości, własne przemyślenia. Równolegle toczy się wątek pierwszej miłości do koleżanki i pierwszych doświadczeń seksualnych. Powieść kończy się w przededniu wybuchu I wojny światowej. Książka była wielokrotnie wznawiana i tłumaczona na języki obce. Z Niebem w płomieniach chyba świetnie trafiłam w ten około walentynkowy czas, jak sądzicie? To już są wszystkie czerwone książki, które wybrałam właśnie do tego filmu. Miały być czerwone i różowe. Skończyło się na właściwie samych czerwonych. Tak jak wspomniałam wcześniej, jeżeli macie ochotę na więcej takich filmów, w których będę przyglądała się temu, co skrywają półki mojej Domowej biblioteczki? Dajcie znać w komentarzach. Na razie książki czerwone, ale może kiedyś przyjdzie czas i na żółte, i na zielone, i na złote. Takie złote, a skromne. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale, czyli w odcinku już czwartkowym, a w poniedziałek, kto wie, jeżeli dobrze pójdzie, możecie spodziewać się, tak sobie myślę, jakiegoś vloga z Warszawy, dlatego że w tym najbliższym tygodniu będę wybierała się do Warszawy i chciałabym trochę poszperać tam, w tamtejszych antykwariatach. Może znajdę coś ciekawego. Do zobaczenia.